Siemanko ziomeczki, z tej strony Kamil Klima, witam was w dzisiejszym pranku na Matisie. Mam nadzieję, że wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę.
Zostawcie łapkę w górę.
No i ogólnie rzecz biorąc, jesteśmy na jakimś kurwa peronie, peron piąty, tor dziesiąty, nie wiem, czy to tam będzie widać, ale mniejsza. Matis mówi, że będzie kurwa na, na Krakowie Głównym, ale nie ma czegoś takiego, więc jest lipa w chuj.
Pociąg
Ogólnie rzecz
Arrive on track eleven, platform one.
Ogólnie rzecz biorąc,
Pociąg T L K Małopolska ze stacji Gdynia Główna wjedzie na tor czwarty. Przy peronie czwartym pociąg kończy bieg.
ogólnie rzecz...
Pierdolę, no gdzie on jest?
Ale co?
No mój telefon.
Zgubiłeś telefon? Zgubiłeś telefon?
Zgubiłem telefon, stary.
Telefon zgubiłeś?
No, zgubiłem sobie tego. Może jest tutaj. Sprawdźmy to.
Opening plecaka.
Siema, to Magdix.
Kitro poddaje.
O kurwa!
Nie ma złego outfitu, no nie? Jest git.
Jak myślisz, jest dobry outfit czy nie? Matis tutaj się ubiera, proszę spojrzeć. Mati, chcesz coś, chcesz coś powiedzieć do moich widzów?
Chowam się. Chciałem powiedzieć, że, że subskrybujcie z dzwoneczkiem oczywiście e, Kamila, bo to jest naprawdę dobra mordeczka. Czasami odpierdala, ale da się, da się jak najbardziej to stolerować, więc... Zgubiłem telefon, stary. Co zrobiłem z moją dziewiątą? Ja pierdolę. Kitro poddaje.
O kurwa! Przejebałeś M dziewięć, Mati.
No.
Kurwa, spaliło Mati, coś ty odjebał.
Spaliłem, spaliłem. Ej, bez kitu, a gdzie ja mogłem zostawić? Nie wrócimy.
Wszędzie tak naprawdę mogłeś zostawić.
Nie wrócimy po nią już.
Nie wrócimy, stary, bezczasowo.
Pozdrawiam widzów Kamila Klimy.
Chyba wiem, jakie będzie zdjęcie do miniaturki, Mati.
<laughs>
Chciałem, chciałem wam powiedzieć, że Matis bardzo, bardzo dobrze mówi. E, zgubił M dziewięć, ale trudno.
Ja pierdolę. Ujęcia bez M dziewięć pod koniec.
Ale masz karambita, gościu.
Dobra, no.
Powiedz coś jeszcze, rozkręć, e, rozkręć kurwa ten filmik, Mati. Zrób jakieś dymy.
Dobra, musimy rozkręcić komentarze. Napiszcie w komentarzach, co jest lepsze. Wisła Kraków czy Wisła Kraków?
Ta.
Tylko Wisła, tylko Wisła. Wypiszcie Wisła. Wis Wisła Kraków, takie jest hasło odcinka.
Co jest do wygrania?
Yy, do, do wygrania jest tutaj Karambit Fade, Factory New, bez StatTraka, jak, jak możecie zauważyć, nie ma tu StatTraka. No, no nie ma, nie ma, po prostu nie liczy, kurwa mać, w przeciwieństwie do mnie, bo ja sobie liczę, kurczę blade, mnożę skiny, jak tabliczka mnożenia, wiesz o co chodzi. No ale hasło, tak jak mówię, Wisła Kraków do wygrania Karambit Fade Factory New, cztery tysiące złotych, można sobie go zgarnąć totalnie za friko, więc myślę, że warto, udostępniajcie, kurczę blade, wszędzie gdzie możecie, zostawiacie łapki w górę, pozytywne oceny, subskrypcje tylko z dzwoneczkiem, żeby były powiadomienia. No i subujcie też Matisa, no nie? Kanał Matis.
A Magdix? Co sądzisz o Magdix? Można prosić jakąś opinię o
Magdis.
O Magdix jest to, jest to...
youtuberce MagDix.
Bujasz po bokach, stary. Mogę ci co najwyżej zamoczyć tego karambita w jelitach w tym momencie, jeśli chcesz.
Matis, ha, do, dobra, robimy how much is your outfit?
Mnożę tu skiny pomimo, że nie znam tabliczki mnożenia. Auto jedzie. Okej, okej.
No to może opowiesz nam o, o tych butach, ile, ile kosztowały.
To mi siedem złotych tysięcy. Spodnie Ra- Wrangler, wiadomo o co chodzi. Jakąś stóweczkę, coś takiego. Później mamy oczywiście koszuleczkę Marco Polo, <laughs> Marco Polo sześćdziesiąt złotych, bez, bez przepłacania. Fila, wiadomo, dwie, dwieście pięćdziesiąt.
Dla debila.
Kurteczka to już, już, już kurwa blada. Kurwa <laughs> blada. Koła, tak.
A okularki można wiedzieć ile,
Kura, okularki Belutti, Belutti.
ile kosztowały?
Trzy, cztery stówki, coś takiego.
To tak mało?
No, ja nie, nie przepłacam, ja wydaję na skiny. Inwestuję, rozumiesz?
To nie jest inwestowanie.
Wiem. Dawaj teledysk jeszcze, nagrywamy. Gdzie ja zostawiłem dziewiątkę, kurwa. Ja sobie mnożę tu skiny, pomimo, że nie znam tabliczki mnożenia. Skina sobie trzymam w ręce, tobie ledwo starczy na super cienia. Nie interesuje mnie to, że ty nie znasz mojego sposobu na super zarobek. Wpisuj kod Matis na KeyDrop i postaw swoim starym skinom nagrobek.